Urodzony w mieście Stratford-upon-Avon William Szekspir to jeden z najważniejszych pisarzy literatury angielskiej. Był poetą, dramaturgiem i aktorem. Pozostawił po sobie wiele dzieł, a do najsłynniejszych należą komedie Sen nocy letniej, Poskromienie złośnicy, komedia Omyłek i wiele hałasu o nic oraz tragedie Romeo i Julia, Hamlet, Macbeth, Otello i Król Lear. Szekspir uważany jest za ważnego reformatora teatru. Był jednym z udziałowców londyńskiego teatru The Globe zbudowanego według nowych zasad, a także twórcą nowego typu tragedii, nazwanej od jego nazwiska szekspirowską. Rodzajem literackim Romea i Julii jest dramat. Poznajemy to po tym, że jest dziełem stworzonym z myślą o wystawieniu na scenie. Nie istnieje tutaj nadrzędny podmiot literacki, a o wydarzeniach dowiadujemy się dzięki wypowiedziom bohaterów i wskazówkom autora. Utwór pisany jest z podziałem na role i składa się z tekstu głównego i pobocznego, czyli dialogów i monologów bohaterów oraz wskazówek autora dotyczących realizacji, inaczej zwanych didaskaliami. Jest też podzielony na akty, czyli większe partie, i sceny, czyli mniejsze części, zwykle wydzielone ze względu na liczbę występujących bohaterów. Choć autor nie trzyma się tej zasady kurczowo i tworzy sceny, w których kolejni bohaterowie przychodzą i odchodzą. Z kolei gatunkiem literackim Romea i Julii jest tragedia, ale nieco inna niż w starożytności. Przypomnijmy, że klasyczna tragedia to utwór, którego bohaterowie uwikłani są w jakiś konflikt, czyli zmuszeni, by dokonać wyboru pomiędzy dwiema równorzędnymi racjami. Cokolwiek zdecydują bohaterowie, spotkają ich konsekwencje. Bohaterowie są zatem postaciami tragicznymi, a o ich losie decyduje siła wyższa. W tragedii antycznej jest to fatum, czyli nieodwołalna wola bogów. Dzieło Romeo i Julia określa się mianem tragedii szekspirowskiej, czasem zwanej elżbietańską, gdyż autor napisał ją w sposób wykraczający poza normy gatunkowe tragedii antycznej. Tragedia antyczna dzieliła się na stasimony i epizodiony i ważnym jej elementem była obecność chóru, podczas gdy Szekspir dzielił swoje utwory na akty i sceny, a obecność chóru nie była w jego utworach konieczna. Ważną cechą było zerwanie z jednością czasu, miejsca i akcji. Wydarzenia nie musiały już rozgrywać się w jednym miejscu i od świtu do zmierzchu, mogły też dotyczyć kilku wątków. Ponadto wprowadzone zostały sceny zbiorowe, podczas gdy w tragedii antycznej na scenie mogło występować maksymalnie trzech aktorów. W utworach Szekspira nad bohaterami nie ciążyło już fatum, sami decydowali o swoim losie.
Nie musieli też być wybitnymi jednostkami z wyższych sfer o stałym charakterze. Postaci tragedii elżbietańskiej dojrzewają, zmieniają poglądy i dokonują czynów niespodziewanych. Ważnym krokiem było też odrzucenie zasady dekorum, która polegała na zgodności języka z treścią. W dramacie szekspirowskim tragizm i patos często mieszają się z komizmem, styl poetycki z potocznym, a świat rzeczywisty z fantastycznym. Akcja utworu toczy się głównie w Weronie, zaś przez część piątego aktu w Mantui. Występuje tu wielu bohaterów, z których najważniejsi są następujący. Escalus to książę panujący we włoskim mieście Werona, a jego krewnym jest młody Parys zainteresowany małżeństwem z Julią. Kluczowe dla akcji są dwa zwaśnione rody, Capuletich i Montekich. Córką Capuletich jest 14-letnia Julia, zaś synem Montekich nieco od niej starszy Romeo. Benvolio to kuzyn Romea i wraz z Merkucjem są jego najbliższymi przyjaciółmi, zaś Tybalt jest krewnym pani Capulet i kuzynem Julii. Ważnymi bohaterami są też franciszkanin ojciec Laurenty, w innych tłumaczeniach zwany też Wawrzyńcem, oraz Marta, która jest mamką i opiekunką Julii. Romea poznajemy jako młodzieńca niezwykle kochliwego, jest bowiem szaleńczo zaangażowany w uczucie do pięknej Rosaliny. Młody Monteki cechuje się egzaltowaniem, wypowiada się długo i kwieciście, zawiłym i pełnym metafor językiem oraz jest przepełniony melancholią tak bardzo, że budzi to niepokój jego rodziców i przyjaciół. Gdy jednak młodzieniec poznaje Julię, uczucie do Rosaliny natychmiast odchodzi w niepamięć. Szybko okazuje się, że miłość do 14-letniej Kapuletówny jest szczera, dojrzała i tak silna, że Romeo gotów jest zaryzykować dla dziewczyny swoje życie. Młodzieniec dojrzewa, staje się spokojniejszy i zdecydowanie bierze sprawy w swoje ręce, w tym dąży do poślubienia ukochanej. Jednak w trudnych chwilach działa pochopnie i pojawia się u niego porywczość, tak jak wtedy, gdy zabija Tybalta, by pomścić Merkucja i gdy podporządkowuje się planowi ojca Laurentego. Kiedy w Mantui dowiaduje się o śmierci ukochanej, konsekwentnie realizuje swój plan, kupuje truciznę i wyrusza do Werony, by umrzeć na grobie żony. Wyraźnie widzimy, że w trakcie trwania utworu Romeo przeżywa przemianę wewnętrzną, staje się dojrzalszy, spokojniejszy i zdeterminowany, by podążać za głosem serca. Julię z kolei poznajemy jako młodziutką, 14-letnią dziewczynę, która według ojca nie jest jeszcze gotowa na małżeństwo. Gdy matka pyta ją o plany małżeńskie, ta wyznaje, że nie wie, czym jest miłość. Bohaterka początkowo wykazuje się posłuszeństwem wobec rodziców, nie kwestionuje ich decyzji i na prośbę matki obiecuje przyjrzeć się zainteresowanemu nią Parysowi. Jednak po poznaniu Romea dziewczyna bardzo się zmienia.
Miłość sprawia, że staje się dojrzałą i pewną siebie kobietą, która jest świadoma swoich uczuć i zdeterminowana w podążaniu za głosem serca tak bardzo, że po raz pierwszy sprzeciwia się swoim rodzicom i jest w tym konsekwentna. Julia w imię miłości gotowa jest nawet porzucić swoje nazwisko, jest praktyczna i zdecydowana. Dziewczyna potrafi też opanować swoje emocje i przezwyciężyć słabość. Staje się odważna i dla miłości skłonna do największego poświęcenia. Ryzykuje swoje życie, zażywając usypiającą miksturę i wierząc, że doprowadzi to do uniknięcia ślubu z Parysem oraz połączenia z ukochanym mężem. Widzimy więc, że Julia w trakcie utworu staje się silną kobietą, skłonną do walki o swoją miłość. Uczucie, jakie połączyło Romea i Julię, było natychmiastowe, głębokie i pełne oddania. Choć ich rody zwalczają się i nienawidzą, młodzi chcą być razem, mając świadomość, jak wiele będzie ich to kosztowało. Muszą ukrywać swoją miłość, co prowadzi do wielu nieporozumień. Tybalt nie wie, że Romeo należy teraz do jego rodziny. Rodzice Julii nie rozumieją, że zmuszają zamężną córkę do poślubienia Parysa, zaś Romeo musi uchodzić do Mantui, co staje się powodem najgorszej pomyłki. Jest przekonany, że Julia nie żyje, co skłania go do samobójstwa, a później do odebrania sobie życia przez zrozpaczoną dziewczynę. Młodzi wielokrotnie podejmują próby walki o swoją miłość. Julia gotowa jest porzucić swoje nazwisko. Romeo namawia ojca Laurentego na udzielenie im ślubu, zaś by uniknąć małżeństwa z Parysem, Julia zażywa miksturę mogącą odebrać jej życie. Przeciwności losu sprawiły, że młodzi nie mogli być za życia razem. Dane im natomiast zostało złączenie po śmierci. Ich ciała zostają złożone obok siebie za zgodą Kapuletów, zaś Monteki decydują się na ufundowanie pomnika przedstawiającego Julię na cześć nieszczęśliwej miłości, jaka połączyła ich dzieci. Romeo i Julia to dzieło, które porusza wiele motywów literackich. Przede wszystkim mamy tutaj obraz prawdziwej miłości, która jest szczera, oddana, niewzruszona i skłonna do największych poświęceń. Ważny jest wątek waśni pomiędzy Kapuletami i Montekimi, dwoma zwaśnionymi werońskimi rodami, a także przeciwności losu. Romeo nie dowiedział się, że śmierć Julii jest jedynie pozorowana, co doprowadziło do wielkiej tragedii. Pojawia się motyw walki i pojedynku. Monteki i Kapuletowie walczą na ulicach Werony, zaś w pojedynkach giną Merkucjo, Tybalt i Parys. Mamy też wątek aranżowanego małżeństwa i zmuszania dziecka do ślubu z niekochaną osobą w postaci nacisku państwa Kapuletów na Julię, by wyszła za mąż za Parysa. Ważny jest też motyw przemiany wewnętrznej. Romeo i Julia dojrzewają, stają się bardziej stanowczy i konsekwentnie walczą o swoje uczucie.
Podsumujmy. Autorem Romea i Julii jest William Szekspir, aktor, dramaturg i poeta, uważany za jednego z najważniejszych twórców literatury angielskiej i wielkiego reformatora teatru. Ze względu na rodzaj literacki Romeo i Julia to dramat, zaś ze względu na gatunek tragedia szekspirowska, czasem określana elżbietańską. Dzieło opowiada o miłości dwojga młodych, pochodzących ze zwalczających się werońskich rodów. W trakcie trwania utworu oboje stają się dojrzalsi i bardziej zdeterminowani do walki o swoje uczucie. Tragedia zawiera wiele motywów literackich, m.in. miłości, przeciwności losu, niezgody pomiędzy dwoma rodami, walki i pojedynków kończących się śmiercią, a także aranżowanego małżeństwa i przemiany wewnętrznej głównych bohaterów. W kolejnym filmie zajmę się opracowaniem trenów Jana Kochanowskiego. Jeśli podobał Ci się mój film, możesz go polubić i zasubskrybować mój kanał. Dziękuję za obejrzenie i do usłyszenia.